Lecimy! Sam dostał zwykłą porcję Coca-Coli. A Quentin ma ogromną butelkę. Tylko biedna Wednesday ma najmniejszą buteleczkę ze wszystkich. Ale nie szkodzi, na pewno będzie bardzo smaczna. Z czego się śmiejecie? To butelka coli wielkości waszego mózgu. Spokojnie, chłopaki. Chcę tylko otworzyć moją butelkę. Gotowe. Ale czemu kola nie leci? Aha! To słodki żel o smaku coli. Całkiem smaczny. Chcę go jak najszybciej zjeść. Naprawdę to jest takie dobre? Oto i ostatnia kropla. Tego już więcej nie potrzebuję. Sorry, Sam, zapomniałam, że tu jesteś. Możesz kontynuować. No i będę kontynuował. Dobra, teraz przetestujemy te słodycze. Mmm, ale odlot. Przypomina miód, ale o smaku coli. Naprawdę nie można się oderwać. Ale super. Co za pyszności. Skończyło się? No trudno. Ej, puść mnie, butelko! Wow, pierwszy raz widzę, żeby Wednesday tak się śmiała. Wydawało wam się. Jak się tego pozbyć? Może użyję drugiej ręki. O, udało się! A resztki można zlizać. Sam jesteś taki zabawny. Teraz moja kolej. Najpierw pozbędziemy się nakrętki. I naciskamy. Gdzie jest żel? Muszę jeszcze mocniej nacisnąć. Kurczę, to nie idzie. Wednesday, możesz pomóc ze swoimi fajnymi, niebezpiecznymi sprzętami. Wiedziałam, że poprosisz o pomoc, więc już zrobiłam swoje. O nie, zaraz spadnę! Auć! Polecam się. Kurczę, teraz cały się kleję. Wednesday, dlaczego stoisz nade mną z workiem piór? Nie, nie rób tego! O rany! Będę wyglądał jak kurczak! Niczego nie zjadłem, a teraz jestem pokryty piórami. Do bani. Sam ma malutką nutellę. A co mają inni? Wow, Quentin dostał cały słoik nutelli. A Wednesday ma słoik gigant. Tego czekoladowego kremu starczy na rok. Zacznijmy od najmniejszej porcji. Nie ma mowy, mam już świetny pomysł. Muszę przeprowadzić dokładne obliczenia, żeby go zrealizować. Kilka sekund i mój szkic jest gotowy.
Planuję zrobić wielkiego tosta z nutellą. Rączka, pilnuj słoika, ja pójdę załatwić kilka spraw. Poszła sobie. Sam myślisz o tym, co ja? Zaraz zjemy tę ogromną! O, rączka, chcieliśmy tylko spojrzeć. Już, już oddalamy się od słoika. Skoro nie można zjeść dużej nutelli, to jest powód, żeby zjeść małą. Zaraz spróbuję. O tak, palce lizać. Wydaje mi się, że jest nawet lepsza niż zwykła. Co? Już jej nie ma? Szybko się skończyła. Dobra, sam lepiej obserwuj, jak ja będę jeść nutellę. Ej, a czemu ten słoik się nie otwiera?
What?
O matko! Wednesday, a możesz mnie tak nie straszyć? Wykonałem najtrudniejszą pracę. Rączka, potrzebuję cię na chwilę. Dzięki. No dobra, przechodzimy do najlepszej części. To wygląda niesamowicie pysznie. A smakuje rewelacyjnie. Mógłbym jeść nutellę na śniadanie, obiad i kolację. Po prostu palce lizać. Tam jeszcze trochę zostało. O nie! Moja ręka utknęła! Głupi słoik! Wednesday, pomocy! Z przyjemnością. Dokąd uciekasz, Quentin? Poradzę sobie. To było takie proste! Dzięki, stary! O, Wednesday, nie potrzebuję twojej pomocy, widzisz? Szkoda. Pora użyć mój niesamowity wynalazek współczesności. Ta maszyna pomoże mi równomiernie wylać nutellę na tosta. Rączka, pozwalam ci pociągnąć za sznurek. O tak, nadszedł moment, na który tak długo czekałam. Moja maszyna działa. Co? Sama to zrobiłaś? Czy jest jakiś sposób, żeby znaleźć się na miejscu tego tosta? Jeśli zniknie choć kropla mojej nutelli, to będziecie mieć przechlapane. A teraz muszę ocenić pierwszego tosta. Tak, to jest naprawdę to, czego potrzebowałam. To jest pyszne. Chcecie popsuć mi apetyt? No to wam się udało. Dobra, weźcie tosty, ale tylko po jednym. Dzięki, Wednesday. No. Jaka mała porcja ostrego makaronu. Wednesday ma nieco większą porcję i chyba lubi ostre. A porcja sama wygląda przerażająco. Eee, to wszystko tak na serio?
Sam spadaj z mojego ramienia. Quentin, zaczynaj. No dobra, spróbujmy. Ogólnie nie przepadam za ostrymi przyprawami, ale tu jest tak mało makaronu, że może nic nie poczuję. Och, to było mocne. Ale muszę z tym skończyć raz na zawsze. Ojej! Czuję się, jakby mi ktoś rozpalił ognisko w buzi. Zjadłem. Kto następny? Skoro sam jeszcze śpi, to mogę ja. Lubię ostre. Makaron można nie tylko jeść, ale użyć do zrobienia rytuału. Musimy przecież obudzić Sama. Okej, troszkę magii voodoo. Rytuał jest już przygotowany. Pozostało tylko zapalić świecę, ale to łatwe. Trzeba tylko zjeść troszkę makaronu, połączę przyjemne z pożytecznym. O tak, uwielbiam to uczucie palenia w środku. Myślę, że to wystarczy. Można podpalać świeczki. Idealnie. A teraz najlepsze. Poleję lalkę Sama wodą, żeby się ocknął. O matko! Co się dzieje? Skąd tu się wzięła woda? Wystarczy! Co tu się stało? Dlaczego niczego nie pamiętam i jestem cały mokry? Trzymaj Sam, to dla ciebie. Możesz zaczynać. Dobra, nic już nie poradzę. O! Przyszedł mi do głowy fajny pomysł. Będę jadł makaron i od razu gasił pożar w buzi. Muszę spróbować, czy to naprawdę jest takie ostre. Tak, jest bardzo ostre. Gaszę, gaszę, gaszę. Uff, już lepiej. Mogę kontynuować. O rany, jak to pali! Matko! Ja płonę! Co? Woda się skończyła? O nie! I co mam robić? To koniec! Niezły huk! I Sam znowu stracił przytomność. Ale wiemy, że Wednesday znowu przywróci go do żywych. Jakie słodkie małe lody dostała Wednesday. Sam dostał średnią porcję. A Quentin? Tak, dostał ogromne wiadro lodów. Nigdy wcześniej takiego nie widziałam. O co wam chodzi? Tak, Wednesday ma najmniejsze wiaderko. Nie ma się z czego śmiać. Ależ oni są głupi. Nie wiedzą, że mam tu niespodziankę. Tchórze, to nie jest trumna dla was. Trzymam w niej moje ulubione smakołyki. Na przykład te wspaniałe robaczki. Quentin, chciałbyś spróbować?
Dobra, zaryzykuję. O, to żelkowe robaczki! Rewelka! Wiedziałam, że ci się spodoba. Teraz muszę udekorować mojego truskawkowego loda tymi okropnie smacznymi żelkami. Zrobię fryzurę z robali i dodam żelkowe oczy. Wyszedł mi zabawny potworek, którego zaraz zjem. Wybacz, wyglądałeś bardzo smakowicie. To było bardzo dobre, ale zrobiło się jakoś zimno. Mam nawet mroźny oddech. Powiało od ciebie chłodem, Wednesday. Dlatego lepiej się ubiorę. Tak będzie o wiele lepiej. Jestem gotowy, żeby coś zjeść. O tak, moje lody truskawkowe są niesamowite. Chcę ich jeszcze i jeszcze. Co za uczta. Nie można się zatrzymać. Wednesday, czy z Samem na pewno wszystko w porządku? Tak, u, u, u mnie wszystko jest wspaniale. Skończyłem. Po czymś takim się boję. Dobra, wiem jak zjeść lody i nie zamarznąć. Muszę je całkowicie rozpuścić. Pomogą mi w tym moje suszarki do włosów. Dzięki nim z moich lodów zrobiłem odlotowy truskawkowy koktajl. Super, ale słomki nie potrzebuję. Będę pić prosto z wiaderka. O ludzie, to jest niesamowicie pyszne. Dlaczego nigdy nie jadłem takich lodów? Wiaderko jest puste, a ja się tylko troszkę pobrudziłem. Quentin, jesteś pewny, że tylko troszkę, ale to było zabawne. Chcę pierwsza sprawdzić, co dostałam. Ojej! W tym niebieskim opakowaniu czeka na mnie coś bardzo smacznego. Ciekawe, co to będzie. Spójrzmy. Długopis? Ale chyba nie piszę zwykłym tuszem. Raczej bardzo smacznym. W paczce jest chyba coś jeszcze. Ojej, ile cukierków! W mgnieniu oka zamienię tę górę słodyczy w jednego dużego cukierka. I użyję do tego wałka do ciasta. Po co to robisz? Zniszczysz cukierki. No co ty, zrobię z nich słodką roladę z pysznym nadzieniem. W środku będzie syrop, a na zewnątrz jadalna plastelina.
Wyszło naprawdę fajnie. Pyszności. Dobrze, że to zrobiłam. To bardzo nietypowy cukierek. Monika, co ty masz na zębach? To okropne! Co tam jest? Nie ruszaj się, zaraz usunę tę niebieską masę z twoich zębów. No, teraz wyglądają o wiele lepiej. Hurra, teraz znów mam piękny uśmiech. Emma, dlaczego nie otwierasz klosza? Najwyższy czas. Rzeczywiście. Ojej, to jakaś zabawka. Będzie wesoło. Ciekawe, co jest w środku. Ojej, to słodycze! Jest ich tak dużo. Jakie są pyszne. Teraz trzeba się zastanowić, co zrobić z tą zabawką. Wygląda całkiem fajnie, ale nie rozumiem, jak się nią bawić. Wiem! To pączek! Przecież to oczywiste. Spójrz, jaka fajna. Super, jaka szybka. Ojej, to bolało. No to musimy go szybko zatrzymać. Przestań się kręcić, stój! Aj, Monika, nie pchaj tu swojej głowy. Zaraz nas wykończy ten bączek, padnij! Dwie dziewczyny siedzą przez jakąś zabawkę pod stołem. Gdzie ona się podziała? A, znowu tu jest! Ja pierwsza. Nie, ja. Może jednak ja. Dobra, niech ci będzie. Tylko się pospiesz. Mam już dość czekania. Ojej, jaka piękna czerwona butelka. Ciekawe, co jest w środku. Mam nadzieję, że smaczny sok. A może trochę słodkiego syropu? Mmm, to jednak pyszny sok. Teraz potrzebuję ładnego czerwonego kubka. Sok jest za fajny, żeby pić go ze zwykłej butelki. Emma, co tak długo? No pospiesz się. Nie marudź, lepiej podnieś pokrywkę. Co ty robisz? Rzuciłaś we mnie kubkiem. Mój kubek, mogę z nim robić co chcę. Myślisz, że jesteś taka mądra? Mylisz się. Za chwilę zostaniesz oblana swoim własnym, pysznym sokiem. Czemu to zrobiłaś? Teraz jestem cała mokra i lepka. Ale dzięki temu ja mogę zobaczyć, co kryje się pod moim kloszem. To dziwne, tylko papier i kredki? Mam nadzieję, że są przynajmniej jadalne. Zgadza się. I do tego bardzo smaczne. Czy ty jesz kredki?
I papier? To bardzo dziwne. Dlaczego? Skoro papier i kredki są takie dobre, to dlaczego mam ich nie jeść? No nie wiem, to po prostu bardzo dziwne. Jesteś zazdrosna. Na pewno spodoba ci się również portret, który wykonałam. To jest prezent. Co? Czy to ja? Dlaczego moja twarz jest taka smutna? Wcale nie jest do mnie podobny. No to narysuję kolejny portret. Będzie o wiele lepszy. Emma, tym razem na pewno docenisz moje umiejętności. Co? Czy to wygląda jak ja? Wiesz co? Tego już za wiele. Prosisz się o karę. Zobaczymy, jak ci posmakuje zwykły papier i kredki. Jakie to pyszne! Fu, co to za ohyda? Gdzie jest ten słodki smak? A, wsik! I dlaczego kicham? Coś tu jest zdecydowanie nie tak. A, wsik! Chyba zjadłam prawdziwą kredkę. A, psik! <laughs> Mój żarcik się chyba udał. Co nas czeka w tej rundzie? O wow, jaki fajny cukierek. Nigdy wcześniej takiego nie widziałam. Nie mogę się doczekać, żeby go spróbować. Rewelacja. To spray i lizak jednocześnie. Można go oblizywać i pryskać do buzi smaczny płyn, ale fajnie. Nigdy wcześniej takiego nie widziałam. Ja też nie. Kurczę, tylko przycisk się zepsuł. No działaj szybko! Co to ma wspólnego ze mną? Teraz jestem cała mokra i się kleję. Emma, przykro mi, ale zmuszasz mnie do tego, żeby zepsuć ci zabawę. To tylko pióra, co one mi zrobią? Kurczę, przykleiły się do lizaka, to okropne. Wygląda obrzydliwie. Dzięki, Monika. Zobaczymy, czy tobie się poszczęści. Nie mam co do tego wątpliwości. Mam całe opakowanie gumy balonowej. Czy to nie jest fajne? Są takie niebieskie i takie pyszne. Aż chce się je żuć wszystkie naraz. A potem zrobię z nich największego balona na świecie. Ojej, jest naprawdę duży. A, co to było? Chyba przez tę gumę przykleiłam się do ściany. Na razie, Monika, dobrze ci tak. Pomocy! Pomóżcie mi! Zabierzcie mnie stąd! To dziwne, skąd się biorą te krzyki? Nikogo tam nie było.
A, Monika, co ty tu robisz? Przykleiłam się do ściany, pomóż mi proszę. Bardzo dziękuję, doceniam to. Ups, chyba przez przypadek pobrudziłam cię gumą. Mam nadzieję, że ci się spodoba. Na razie. Fu, co za ohyda! Przeszkodziła mi w myciu podłogi, jeszcze mnie czymś wymazała. Chcę coś pysznego, chcę coś pysznego. Ojej, co za wspaniała broń! Ale z jej lufą najwyraźniej coś jest nie tak. Zastanawiam się, jak się nią posługiwać. To bardzo trudne. To nic trudnego, trzeba tylko strzelić. Patrz. Tadam! Teraz ten krążek będzie latał tuż nad nami. On nas tu załatwi, jest za szybki. Musimy go złapać. Gotowe! O, Monika, świetnie sobie radzisz, brawo! Oczywiście, tu są też słodycze. Na początku nawet ich nie zauważyłam. Mmm, to jest pyszne. Można się bawić i jeść. Czego więcej potrzeba, aby być szczęśliwym? Emma, teraz ty. O, to chyba wędka. Jest dosyć długa. A w rączce ukryte są cukierki. Super! Jakie dobre. Ale dlaczego jest ich tak mało? Chociaż po co mi więcej? Resztę mogę sobie złowić. Ojej, złowiłam małą czerwoną rybkę. Jestem urodzonym wędkarzem. Myślę, że jest tam coś dużego. Szybko zarzuć wędkę. Mam nadzieję, że uda mi się to złapać. Wow, to jest coś naprawdę wielkiego. Nie mam siły, żeby to wyciągnąć. Pomóż mi, Monika. Zawsze jestem gotowa pomóc przyjaciółce. Ciągnij mocniej, damy radę. To wszystko? Zwykły but? Myślałam, że będzie coś pysznego. Słaby połów. W środku jest chyba pusty. A nie! Wcale nie jest pusty! Jak to boli! Jak krab może się mieścić w takim bucie? Mój biedny nos! Myślę, że tego buta lepiej więcej nie ruszać. Krab nie jest zbyt przyjazny. Uspokój się, wszystko będzie dobrze.